Witajcie w YANMAR Centrum. Dzisiaj nasze ulubione demo Bodyguard i parę pomysłów na porządki. Dlaczego pomysłów na porządki? Chcemy Wam pokazać, jak bardzo uniwersalna jest koparka z rotatorem i jak bardzo uniwersalne są niektóre typy zamiatarek. To jest zamiatarka zbudowana do ładowarki, do wózka widłowego, do koparki ładowarki. Zapięcie do maszyny zamiatarki mamy na widły. Natomiast w tym miejscu chcieliśmy zobaczyć z Michałem, jak będzie nam szło sprzątanie na placu. Ono idzie bardzo sprytnie, bardzo fajnie. Maszyna ma zraszacze itp., więc nie ma kłopotu, ale często jest tak, że nie można gdzieś podejść. Albo po co wieść ładowarkę, jeśli mam koparkę? Zobaczcie, jak dużo, jak sprytnie jesteśmy w stanie przymanewrować. Ta zamiatarka nie jest lekka, więc to też świadczy nam o stabilności maszyny. Oczywiście jest wiele prostszych podejść, wiele prostszych zastosowań. W normalnej sytuacji mało kto będzie tak używał tej koparki. To, co głównie chcieliśmy Wam pokazać, to uniwersalność. Uniwersalność rotatora i możliwości jego wykorzystania, zależnie od tego, co mamy na placu, co jest w danym momencie dostępne.